Szanowni mieszkańcy gminy Dębica, współpracownicy, samorządowcy, zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych, niech wypełnią nadzieją bycia wśród najbliższych i wzajemną życzliwością, uwolnić się od tego, co nas smuci, uwiera i niepokoi. Szczególnie kierujmy swoje myśli i działania w kierunku samotnych, bo oni są jeszcze bardziej samotni. Piękny przykład naszych pracowników pomocy społecznej, gdzie skutecznie, z życzeniami, świątcenką dotarli do poszczególnych samotnych osób, nie korzystając z usług Polskiej Poczty. Życzę dalszego spokoju i otwartego serca, aby przetrwać ten trudny okres, który właśnie doświadczamy. Jesteśmy przekonani, że pomimo konieczności zachowania szczególnych środków ostrożności i czasowych obostrzeń, czas świąt wielkanocnych przyniesie otuchę i nadzieję na lepsze jutro. Do zobaczenia w zdrowiu.